O kurczę, ale pachnie obiadem. <laughs> Pachnie obiadem.
Jeszcze raz? Yy, kurczak.
O.
Robiliśmy kurczaka.
O, spoko, spoczko. Chyba też coś skoczę zjeść.
Że tak powiem, możemy odstąpić.
<laughs> Nie, nie. E, e, piwka proszę wyrzucić.
Dobrze, już, już.
Tak. Oddaj.
Ja oddaję, oddaję.
Odłóż. O, no. Spoko pani z TikToka.
Dwa.
No i wiadomo. Tak, żeby bezpiecznie wrócili, nie?
Idziemy ten, gdzie żyjemy?
Spoko.
Jedziemy?
Nie ma problemu. To gdzie?
Gdzie będziemy? Gdzie jedziemy? Nie wiem gdzie.
Gdzie oni jadą?
Gdzie jedziecie? E, dalej.
Przez siebie. Nie ku...
Nie, no.
tylko do domu.